Pochwalony Jezus Chrystus. Serdecznie Was witam. Nowy tydzień, dla niektórych tydzień wakacji, dla innych tydzień pracy. Ważne, żebyśmy mieli pragnienie. Chcę, żeby to był tydzień z Bogiem, w Duchu Świętym. Chcę z Nim współpracować. Wzbudź to pragnienie, podnieś oczy ku górze, obudź nadzieję. Ewangelia dzisiaj mówi o znakach. Niektórzy z uczonych w piśmie i faryzeuszów rzekli do Jezusa: Nauczycielu, chcielibyśmy jakiś znak widzieć od Ciebie. Lecz On im odpowiedział: plemię przewrotne i wiarołomne żąda znaku, ale żaden znak nie będzie mu dany, prócz znaku Jonasza. Czy Jezus daje znaki, czy nie? Jak widzimy, patrzymy na Ewangelię, patrzymy na cały Stary Testament, daje znaki. W Dziejach Apostolskich też daje znaki. Ale dzisiejsza Ewangelia mówi o żądaniu znaku. To jest różnica. Czy ja żądam od Jezusa znaku, cudu, potwierdzenia, czy jestem osobą, która słucha w życiu Boga, zatrzymuje się na modlitwie, pytam Jezusa i czekam, cierpliwie czekam, a Bóg mówi. Do tych, którzy zadają Bogu pytania, Bóg odpowiada. To jest też moje doświadczenie i wielu z was. W momencie, kiedy po zadaniu pytania czekam na tej modlitwie, a potem jestem gotowy na to, że odpowiedź przyjdzie przez drugiego człowieka, przez wydarzenia, które się dzieją. To jest zupełnie inne doświadczenie, które wielu z nas ma. A Ewangelia, gdzie słyszymy o żądaniu znaku, Jezus mówi, to mi się nie podoba. Nie wymuszaj znaków, ale bądź tym, który czeka, słucha, jest obok. Uczniowie są wezwani, żeby towarzyszyć Jezusowi. I my też do tego jesteśmy wezwani. Być przy Nim. A w tej, w tym byciu przy Jezusie jest też miejsce na znaki. Tak jak w relacji, którą macie w domach. Tam też są, są znaki miłości. Nasza usłużność, nasze bycie dla siebie. To są znaki miłości. I tak samo Jezus robi z nami. Spróbujmy tak popatrzeć na doświadczenia, które mamy. Może trzeba na nowo Bogu zadać pytania, czekać na odpowiedzi. Pomyśl o tym i błogosławię Wam na piękny dzień. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Bardzo zachęcam, żeby prosić o Ducha Świętego i utwory, które Wam teraz proponuję, właśnie idą w tym kierunku. Modlitwa do Ducha Świętego z mocnymi w duchu. Kliknijcie, gdzie uważacie i do zobaczenia.